Jacek Hałasik, który mieszkał na rynku łazarskim, twierdzi, że to było siedlisko kibiców piłki nożnej. Jak to tam było z pańskiego punktu widzenia?
No, ja to jestem jeżycki wybij okno, bo urodziłem się na Jeżycach, a dopiero w 66 roku rodzice się przeprowadzili na Łazarz. <clears throat> Ale kibicem Lecha jestem od dziecka, dlatego że ojciec był kolejarzem, maszynista pierwszej klasy PKP, także to nie było wyboru, nie było, no może nie odwrotu, ale po prostu ojciec mnie zabrał na pierwsze mecze, na Dębiec. Jeździliśmy z Jeżyc. Ja tego nie pamiętam, bo to były wczesne lata 60. i tego nie pamiętam jako dziecko. <clears throat> A dodatkowo ciężko miałem dlatego, że cała rodzina i wszyscy okoliczni, jak mieszkaliśmy na Jeżycach, byli siłą rzeczy kibicami Olimpii. I Olimpia grała w drugiej lidze. Lech z trzeciej wchodził do drugiej, z drugiej do trzeciej spadał i zawsze miałem pod górkę ciężko, bo wszyscy się ze mnie śmiali, że za kogo ja dopinguję, kolejarza bez sensu i ten. Pierwszy mecz, który pamiętam, to akurat tak śmiesznej sytuacji, było 31 maja 69 rok, mecz Lecha z Olimpią właśnie, na Golęcinie, żeby było śmieszniej. To, co było na Dębcu, nie pamiętam, a pierwszy mecz na Golęcinie Lech przegrał 2-0 i spadł do trzeciej ligi. I chyba jedyną osobą, która płakała na stadionie, to byłem ja. Mały chłopiec z płaczem wracał do domu. Niestety.
A stąd droga na stadion Lecha to ona jest i łatwa, i niełatwa. Jak to w pańskim, jak to u pana wyglądało?
No, my mieliśmy... Ja akurat z ojcem maszerowałem stąd przez Klaudynę Potockiej i Kolejową wzdłuż ZNTK, parowozowni i do Hetmańskiej i przejściem tym starym wiadukt, pod starym wiaduktem, tym bocznym wejściem, przejściem na 28 czerwca, no i najczęściej to już pieszo na Dębiec. Z powrotem, jak już bez ojca, czas, bo nie zawsze, jak już tam urosłem, minęło 2-3 lata, czasami szedłem sam na mecz, no to już wykorzystywałem czasami moment i tramwajem wracałem. Tu się dowiaduję, że przez Gowitra można było przejść i tak dalej. Ja tego akurat jako dzieciak nie znałem. Ojciec mnie prowadzał przez Hetmańską pod wiaduktem i na 28 czerwca.
A przez Gowitra można było przejść.
Można było, ale to ja nie znałem tego.
A niech pan powie, jeśli idzie o Jakichś graczy w Lecha. Wtedy było zupełnie inaczej. Teraz grają, w zasadzie cała drużyna jest importowana.
No,
Wtedy tak nie było. Czy pan sobie przypomina jakichś graczy z Łazarza tutaj od nas?
z Łazarza? No to naszym sąsiadem, czy moim sąsiadem dwa bloki dalej był pan Lesiewicz, boczny obrońca, bodajże lewy, o ile pamiętam dobrze. Pan Zygfryd Słoma, ale to mieszkał kawałek przed nami, ale to ja jako gracza go nie pamiętam, poznałem go już jak już nie grał, był trenerem. Kto jeszcze? No z późniejszych czasów to Nawrocik, no i całkiem niedawno to Drewniak, to co ja akurat znam. No było jeszcze paru innych. Ale tak jak pan wspomniał, to kiedyś to no inne czasy. Nie kupowało się zawodników, zawodnicy byli bardziej związani z klubem, z miastem, tworzyli taką więź rodzinną. W tej chwili to w większości przypadków są gracze najemni, którzy przychodzą wykonać swoją pracę, zgarnąć pieniądze i bez sentymentów 2-3 lata kończy się kontrakt i przechodzą nawet do największych naszych wrogów, co jest dla mnie akurat <laughs> niezrozumiałe. No ale takie jest życie, tak się świat zmienia.
Kibicowanie to pewna przyjemność. Na czym ona polega?
No, nie kibic tego nie zrozumie. Oglądanie meczu w telewizji, no fajnie, bo przyjemnie siedzi się na krześle czy w fotelu, można popić tam czy piwo, kawa, obojętnie co, ale nic nie zastąpi tego momentu, kiedy piłkarze wychodzą na murawę, kiedy puszczają hymn, kiedy się śpiewa, kiedy się dopinguje. Szalik, bezpośrednia relacja, to jest zupełnie coś innego i tego nie da się wytłumaczyć osobie, która po prostu tego nie przeżyła i nie czuje. To jest niezrozumiałe. Ja nie jestem w stanie wytłumaczyć. To jest zupełnie coś innego. To jest jak, może nie jak narkotyk, ale naprawdę to jak wchodzi się na stadion i niekoniecznie nawet na nasz, obojętnie na który stadion, jak jest mecz, to jak się jest kibicem, to kibolem, to już jest zupełnie inaczej się odbiera.
Czyli ważna jest pewna wspólnota. Jak to wyglądało dawniej?
Jak ja byłem dzieciakiem, takich wspólnot, przynajmniej ja o nich nie słyszałem. Może dzielnicowe jakieś, to na pewno, ale nie było takiego zorganizowanego dopingu. Kłopoty były z jakimikolwiek pamiątkami. Jak komuś babcia na drutach zrobiła szalik niebiesko-biały, to był po prostu bohaterem i najważniejszą osobą na dzielnicy. Chodził dumny jak paw. Także to nie idzie znowuż tego porównać, to co było kiedyś A teraz, co prawda, no, powtórzę się, że czasy się zmieniły i ludzie mają łatwiej w jakimś zorganizowaniu się, klub pomaga i tak dalej. Wtedy były takie inicjatywy oddolne, tak bym to określił, a pierwszą próbą powołania takiego klubu kibica to był bodajże 76 rok, gdzie pod patronatem Lecha, klubu jako takiego, nawet była specjalna uchwała, do dzisiaj mam to w swoich szpargałach schowane, uchwałą klubu został powołany klub kibica na Roboczej. W ZNTK mieliśmy takie pierwsze spotkanie, przyszli piłkarze. Natomiast inną taką, jeszcze nawiązując do tego pytania i do poprzedniego, to jakby to określić, zupełnie inaczej odbierało się mecz na wyjeździe. Człowiek jechał indywidualnie, tak bym to określił, bo groziło manto, jakby się człowiek gdzieś w Szczecinie czy we Warszawie ujawnił, że jest z Poznania, no to przynajmniej ja to nie zdążyłbym uciec <laughs> z racji tego, jaki, nie wiem jak to określić, no, zdrowotnych. Także no, z dreszczykiem takich emocji i niespodzianek człowiek jechał na Śląsk, do Warszawy, do Szczecina na mecze i w momencie jak Lech strzelił bramkę, to trudno było usiedzieć <laughs> i nie okazywać radości. Także to zupełnie inne przeżycia niż dzisiaj.
Jaki mecz pan pamięta najbardziej?
Oj, to tych meczy jest mnóstwo, to nie mogę. Najbardziej zależy pod jakimi względami. Najbardziej taki, na którym byłem zły, to jak Lech przegrał ale już na Bułgarskiej z Zawiszą Bydgoszcz 5-1. Podejrzewam i później tam po 20 latach się tam w wypowiedzi piłkarzy pojawiło, że byli źli na zarząd, bo nie wiem, czy nie otrzymywali pieniędzy, już nie pamiętam, i ten mecz po prostu odpuścili, a my musieliśmy jako kibice przeżyć upokorzenie. Bracia Kotowie z Zawiszy strzelali nam tam jak ulęgałki 5-1. A inne mecze, no <laughs> wiele było takich, ale jeden taki ciekawy... Nie wszyscy kibice może zwracają na to uwagę, bo zremisowaliśmy 2-2 z Deportivo La Coruña, ale to był mecz, w którym no, piłkarze Lecha dominowali niepodzielnie nad piłkarzami z Hiszpanii. Ktoś czytając suchy wynik powie, no co on opowiada, 2-2 przecież i tak dalej. Nie, nasze bramki padły po dwóch niesamowitych błędach, ale 85 minut ton meczowi nadawał Lech. I to dla mnie było no, jeden z najlepszych meczy Lecha w historii pod względem taktyki, pod względem no, prowadzenia gry i dominacji nad przeciwnikiem, a znowuż odrębnym, takim zupełnie na przeciwstawnym biegunie, to był jeden z pierwszych meczy pucharowych, gdzie Lech grał z Borussią Mönchengladbach.
No i wtedy Niemcy nas tak rozstawiali po kątach, 5-0 u nich, 5-2 w Poznaniu. Kurt Jara, taki Austriak, no, dowodził Niemcami jak chciał, jak Napoleon i nie mieliśmy nic do powiedzenia. Także meczy zależy, co wybrać, w jakim kontekście. Nie? Też było mocne czy duże upokorzenie. Znowuż przegraliśmy takim samym wynikiem 1-5 ze Spartakiem tutaj w Poznaniu z nadziejami na awans do Ligi Mistrzów, a przyjechali i porozstawiali nas po kątach. Mróz, zimno, byłem długi, długi czas przed meczem, żeby miejsca dobre znaleźć, a oni taką niestety nam przykrą niespodziankę zrobili. Czapka kolejowa mojego ojca, maszynisty PKP, a w spadku jak wziąłem, zacząłem przyczepiać do niej odznaki klubów piłkarskich, z którymi Lech grał w pucharach. No i tak to co roku dochodzą nowe odznaki. Otoku już zabrakło, więc teraz już trzeba na górze przyczepiać. No, to jest akurat moje małe, prywatne muzeum pamiątek związanych z Lechem, piłki z meczów pucharowych.
Proszę.
Tutaj najbardziej cenna rzecz to buty piłkarskie Rysia Jankowskiego z meczu z Barceloną, z Barcelonie z Nou Camp, medal mistrza Polski, podobizny piłkarzy.
Jakich piłkarzy?
A to Krzysiu Kotorowski, Gergo Lovrencic, Manuel Arboleda i Dimitri Iniać. Czeka na oprawienie Iwan Dżurdżewicz. A tutaj
Co tutaj?
w rameczkach jedna z pierwszych, w sumie to druga odznaka Lecha w historii. Odznaki z finałów Pucharu Polski, okazjonalne, rocznicowe. No i tu takie tylko 5 koszulek piłkarskich, ale oryginały. Oryginały, czyli ofiarowane przez piłkarzy po meczu. Henry Quinteros, Darek Skrzypczak, Hernan Rengifo. I tutaj Zlatko Taneski i Tomek Bandrowski. To są oryginalne koszulki meczowe, tak najbardziej takie cenne moje pamiątki. Tutaj mamy wycinki prasowe, 45 tomów codziennie z prasy. Wszystko to, co tyczy Lecha Poznań, codziennie jest przygotowywane, naklejane. Aktualnie koniec 2015 i początek 2016 jest u Intrligatora. W przyszłym tygodniu odbieram kolejny tom. Takich na razie jest 45 tomów.
A i tu z drugiej strony są. No, bo tu też jest jeszcze ten rok. Do tego dochodzą programy, bilety. Tylko że to jest wszystko już pochowane w klaserach. Książki, kroniki Lecha. A tutaj mam nową modę ze zdjęciami. Robię sobie sesję zdjęciową z moimi wnukami. Co roku. Nie, może w drugim pokoju będzie lepsze światło.
Dobrze, dobrze.
O, to było robione rok temu. Wnuczek mój imiennik jeszcze malutki, niecały roczek.
Dobrze, schowamy to.
Takie. A tu już w tym roku. Już jest młody piłkarz. I tak sobie pomyślałem, że taką pamiątkę co roku będziemy robić sesję fotograficzną i zobaczymy, jak dzieci rosną, a dziadek się starzeje.